Na miejsce. Box. Cześć wszystkim! E, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie z serii Życia z dwoma shibami, Aika i Okami. Hehehe, rymuję. <laughs> E, dzisiaj mija dokładnie czternaście dni od kiedy Okami pojawiła się w naszym domu. Brawa! Żyjemy! <laughs> Mamy się super! A dzisiaj w naszym wideo pokażemy Wam filmiki z tych ostatnich dwóch tygodni, między innymi wizyta u weta, ponieważ Okami miała podane drugie szczepienie. Dzień w biurze u mojego fizjoterapeuty. Okami pojechała ze mną. Jest tutaj z tyłu w samochodzie, w transporterze. Ma się dobrze. Jeśli chodzi o podróże autem, to znosi to super. Dzięki oczywiście naszej pani z hodowli, Angeli, pozdrawiam serdecznie, ponieważ to ona przyzwyczajała swoje szczeniaki do tego, aby dobrze znosiły podróż samochodem i przyzwyczajała je również do klatki kenelowej, której ja używam i tak samo używam transportera. No i tyle. Zapraszamy Was do oglądania dzisiejszego filmiku. Let's go!
Box, box. Już pomasujemy, tak?
Do kawki o poranku i z pieskami balkonowymi pogadam Wam jeszcze trochę. A więc tak, minęło czternaście dni, codziennie obserwuję jakieś nowe zachowania. Oczywiście pamiętajcie, że początki ze szczeniakiem nie są łatwe i nikt tu nie powinien nikogo, nikogo ściemniać, że ej, jest tylko super, nie jest trudno, w ogóle dawaj. Nie, tak nie jest. Trudne są wczesne poranki. Przez pierwszy tydzień Okami budziła się koło godziny piątej dwadzieścia. No, minęły dwa tygodnie, Przesunęło się już do szóstej dwadzieścia, szósta trzydzieści. Pierwsze co robię, to jest otwarcie drzwiczek i wypuszczenie jej na balkon, ponieważ tutaj specjalnie na czas i okres szczenięcy wyłożyłam na balkonie prawdziwą trawę w rolce, żeby trochę nam ułatwić to zadanie z wychodzeniem. Sprawdza się to po prostu, po prostu jest to totalnym sztosem. Jak nie macie ogródka, a macie balkon, to to jest pierwsza rzecz, którą polecam. Przez te dwa tygodnie zdarzyły nam się dwa czy trzy wypadki tylko. Fajny rytm sobie wypracowaliśmy, ponieważ ja chodzę do pracy między ósmą a dziesiątą. Pilnujemy tego, aby ten odpoczynek w kennelu odbywał się od godziny między ósmą a dziewiątą, czyli jeżeli wstaje między piątą a szóstą, to ma trochę czasu na y, pobuszowanie i przesypia w tym kennelu spokojnie do godziny czternastej. Wychodzimy z nią oczywiście y, na spacerki w torbie, na rękach, gdzieś tam w takich ustronniejszych miejscach też sobie chodzi i wącha. To nie są jeszcze takie spacery, jak się chodzi z dorosłym psem. Czasem też jak idę z Ajką, to biorę też ją do torby, żeby mogła obserwować, jak Aika wita się bądź nie z innymi psami. To jest według mnie bardzo ważne, ponieważ socjalizacja jest bardzo ważnym tematem i punktem w wychowaniu szczeniaka. Pamiętajmy o tym, że ten okres między ósmym a dwunastym tygodniem, czyli wtedy, kiedy odbieramy szczeniaka z hodowli, jest no, kluczowym punktem do tego, żeby socjalizować psa i to my musimy zadbać o to, żeby miał nowe doświadczenia, widział różne rzeczy, różne dźwięki, znajdował się w różnych sytuacjach, aby potem nie miał problemów po prostu z emocjami w przyszłości. My mamy o tyle szczęście, że tutaj na osiedlu mamy i autobusy, i tramwaje. Jeszcze nie jeździła ani jednym, ani drugim, ale na pewno na dniach zorganizujemy tą wycieczkę i też ją udokumentujemy. Widziała rowerzystów, dzieci na hulajnogach, widziała też już parasol. Jest taka cała lista, którą wkleję Wam gdzieś tutaj, z czym warto jest zapoznać szczeniaka w tym okresie właśnie socjalizacyjnym. Ja nie jestem behawiorystą ani profesjonalnym trenerem psów, ale jestem wkręcona w ten temat i, i może to, że oglądacie te filmiki, to też pomoże Wam w zdobyciu jakiejś wiedzy czy mojego doświadczenia i będziecie wiedzieć, co może warto robić, a czego nie do końca. Pewno jest jeszcze dużo rzeczy, których nie powiedziałam i oczywiście nie zapisałam sobie notatek, tylko lecę wszystko na freestylu, no ale już taka jestem. <laughs> Jeżeli podoba Wam się, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie, udostępniajcie, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i tyle. Zapraszam do następnego filmu. Pa!